Witam. Z tej strony pan Rybak. O tym, jak wspomniałem w jednym z moich filmów, że miałem pył w akwarium. Nie wiadomo z jakich przyczyn powstał on po podmianie wody dwudziestoprocentowej. Przepraszam, trzydzieści procent wody podmieniłem. Dzisiaj wpadłem na taki pomysł oto, że dam gąbkę. Poczekajcie chwilę. Dałem gąbkę z Aquaela Turbo pięćset, mniej droblistą. Przepraszam, drobną gąbkę od Aquaela oryginalną z Turbo pięćset. Nie wiem, może efekty tego pyłu będą. <coughs> Przepraszam. Jak nie zauważę tego efektu, że pył zniknął, bo ja miałem to pierwszy raz, no ale jak to nie zniknie na przykład do tygodnia, no to trudno, ale będę zmuszony do restartu. Ale wtedy chyba dam piach lub czarny żwirek. Nie bazalt, bazalt już nie, czarny żwirek. Bo na razie jak mam, to mam teraz tylko, już wam powiem, tylko niech się wyostrzy. No. Mam tutaj piasek, nawet z J B L-a, jak widać podłoże i zwykły żwirek. Ale pierwsze muszę poczekać na te efekty. Ale co wam chciałem pokazać, co mnie zaciekawiło? Jak mi zaczerwieniło roślinę, wybarwiło. Proszę bardzo, zobaczcie. Jak ładnie umie wybarwić. Tylko że ja mam samą świetlówkę. O. Proszę, sama świetlówka, jedna. Jeszcze wam powiem, że dzisiaj obciąłem kilka tutaj właśnie tych swoich kryptokoryn. Te największe, te największe liście, żem obciął. Tutaj. Ale też obciąłem tu. One gdzieś były w rozmiarze chyba gdzieś dotąd. Tak, dobrze mówię. Gdzieś w takim przedziale.
Na bieżąco będę wam dawał znać, czy się coś poprawiło, czy nie. Chyba że macie swoje jakieś patenty, to zapraszam. Możecie śmia- śmiało pisać w komentarzach. A u kirysów to jest wszystko tak, jak widzicie. Jutro jak dam radę, to już podejdę po jakieś rybki. Po jakieś molinezje, bo na razie jest jedna. I też jest gupik, którego kupiłem już ho, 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 dawno, i moja samiczka, którą odchowała się sama w tym akwarium. Także to chyba będzie na tyle. A, jeszcze wam chciałem pokazać, że tu mam nawozy. No i to jest to wszystko, co to jest na ziemi ogrodowej. <clears throat> Także to jest na tyle. Dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.